Hej, cześć, strony Shame. Dzisiaj gramy w Call of Cthulhu, kolejny odcinek. Ostatnim razem skończyliśmy w tym miejscu i nas pyta się ten cały Lewiatan, co mamy wybrać jakby. Przyjąć jego wiedzę, czy ją odrzucić? No, mi się wydaje, że lepiej byłoby odrzucić.
Your mind must open itself willingly, or the truth will immediately shatter it. Our paths shall cross again, Truth Seeker.
You know the risk, Sarah. If you happen to use your powers again, you may lose more than your life.
It is not about me, but innocent lives. I hope that your sources are reliable.
The bootleggers have the painting. If the dimensional shambler is to appear, he will do it here. The Shambler! I knew it!
No! Not again!
Co się dzieje? Nie gadaj. Znowu mnie przyniosło?
Algernon, come back!
Nie. Znowu jesteśmy w ciele czyimś. Tym razem jesteśmy... Aha, okej, teraz jesteśmy tą kobietą, co maluje. No to fajnie, się już nie cofniemy. Widzowie. Po raz kolejny taka sytuacja. No, cóż, zdarza się. Bywa. Okej, zobaczmy. Zobaczmy jeszcze, co tutaj na dole jest. Może coś ciekawego. Jakieś sznury. No ciekawe, ciekawe. Są części zegarowe, może jakieś dźwigni. Tak się wydaje. Znajdź Drake'a. Mhm. Chodzimy do środka.
O, i tułacz będzie. Znajdź Drake'a. Ktoś tam jest. To schodzimy. I szył na dół.
No way back.
O, się nie cofniemy. No, cóż, trudno się mówi. Całkiem tutaj mrocznie. Co to są za korytarze? Mam bardzo takie złe myśli co do tego miejsca
How many are there?
i tych ludzi. Trochę tutaj się narespiło. To wygląda całkiem okej. Ja nawet nie mam lampy, nie?
I'll never forgive myself for this painting.
Ale mimo wszystko bardzo ładny obraz. Mi się bardzo podoba. Dobrze, chodźmy dalej. Boże. Ech. Strasznie dużo tu pomdlało ludzi, poginęło. Kolejne ciało. Dużo keczupu na podłodze. No, no, no. To niedobrze, to bardzo źle. O, teraz mam lampę. Nie wiem skąd, ale dobrze wiedzieć, że takie coś posiadamy. Siema. Co tam?
Hey! You can't leave us!
Sorry, old friend, but it's either you or me.
No! What are you... No! Open! Open!
Kurde, on ma pistolet.
Open up! Open this door!
O, cholera. Wy tam się bawcie,
Algernon, come.
a my spierdzielamy. O.
The beast is within our reach.
Are you sure you want to do it?
Let's go.
Quickly, come with me!
Dobra. Okej. Spoko, o co chodzi?
How do we kill it?
The Shambler can open breaches between dimensions. He uses glyphs as anchors to stay in our world.
Then I must destroy these glyphs.
Exactly.
How can I find them?
I will make the glyphs visible so you can revoke them. By doing so, this zone will be protected by a barrier.
Perfect. Stay inside the shield.
Dobrze.
I'll create the protective barrier. Get back inside it as soon as you sense the slightest danger.
Znajdź i zniszcz pierwszy glif.
The first glyph must have appeared somewhere on the floor.
Ale gdzie? Dobra, widzowie, teraz będzie trzeba szukać tego gówna. Gdzieś na podłodze, co? Gdzie? Dobra, szukajmy, nie?
Find that symbol, Sarah. It should react to the light if you use your lamp.
Kurde, nie wiem. Jest to dosyć stresująca sytuacja, bo może wyskoczyć nam ten alien, kurde. Dosłownie. Ja nie wiem, czy ja mam tędy przejść.
First glyph must have appeared somewhere on the floor.
Gdzieś na podłodze. Gdzieś na podłodze, co? A gdzie? Gdzie ja mam znaleźć coś? Dobra. Tutaj raczej tego nie ma. Okej, chodźmy na dół.
Find that symbol, Sarah. It should react to the light if you use your lamp.
Kurde, staram się. Ale chyba... Dobra, czyli on chyba nie wychodzi, ten alien na razie. Możemy poczuć się chwilę bezpiecznie. O, znalazłem. Po prostu potem tu przejdziemy.
The glyph! I can't move it. Is it acting against me?
The ritual is working. Don't worry, it's just until I ward it off.
O.
Oh no. The Wanderer is back. The glyph is rising.
Spierdolamy. Idzie za nami. O chuj! Spierdalaj. Chuj się w dupę.
The second symbol has been revealed.
Okej.
You know what you have to do, Sarah.
Dobra. Już wiemy, co robić. Żeby tułacz mi się nie wpieprzył. Okej. Nie wiem, czy on teraz będzie wychodzić na widzowie. A, kurde mać. Dobra.
The second glyph must have appeared. Let's press on.
Dobrze, dobrze, szukajmy. No, znajdziemy.
Is it?
No to chuja zrobię. Biegu, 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 biegujemy sobie teraz. Biegujemy sobie teraz. No i co?
You startled me, my friend.
No.
I have the impression the Shambler is trying to anticipate our actions.
No, też mam takie wrażenie.
The symbol must be here somewhere. Look closely.
That is what I'm doing.
<laughs> Haha, dokładnie. Strasznie dużo gościu już gadasz. Dobra, trzeba się pozbyć.
He's getting stronger and more aggressive. If he catches up with you, try blinding him.
O! Co się dzieje? Wypierdalaj. Uuu! Teraz się ciebie nie boję, chłopie. Aha, chuj ci w dupę. Aha. I co ty sobie myślisz? Że co? Że ty możesz mnie tak zaskoczyć? <laughs> Hehehe, kurde. Wypierdzielaj. Chuj ci w ucho. <laughs> No i dobrze. No i elo.
Now things get complicated. I must breach the barrier to ward off the creature. You have to lure it in front of me, Sarah. Do you understand? Once it goes after you, I need you to guide it towards me.
Co? Znajdź i zniszcz trzeci glif.
He's getting stronger and more aggressive. If he catches up with you, try blinding him.
Okej, trzeci glif, nie? Znajdź zniszcz trzeci glif. Tak, tak. A, to tutaj jest. Okej. To nie było takie trudne.
Oh no. It's Release me now! Out tonight!
Done! Quickly, bring him towards me!
Kurwa, staram się. Kurwa. Mam coraz mniej lampy. Kurwa. Tutaj.
Well done, Sarah.
It's time we were done with this thing.
O! Dobra, zniszcz. Użyj obrazu. Okej. Dotknęliśmy obrazu i co teraz? Nie, spierdalaj. <laughs>
Let's go, Sarah. It's over.
Do you hear something?
No.
I can hear him. He calls me.
Sarah! No!
My
Nie, nie idź tam.
old friend.
Co ty robisz?
It's too late.
Jak to za późno? Nie, nie rób tego. Nie dotykaj tego gówna.
You must resist! Please! Don't!
Sarah Hawkins. Why did she do it? Damn it!
Niech to. O, dzień dobry.
Did our guest enjoy our hospitality?
Nie.
Let me out of here.
I'm warning you, Pierce. I want a short and clear-cut confession. Do you admit your guilt in the case brought before you?
You don't have any idea what's happening on this damn island.
Chief West, we got a problem.
Damn it, not now. What is it this time?
Captain Fitzroy, Chief. Some guys have ransacked Roy's bar. They went berserk, attacked the patrons, smashed the place up. It's chaos.
This is only the beginning. Let me out.
<sighs> Let's go take a look. Tell Sullivan and Marshall to keep this one nice and warm till I get back.
Are you stupid? Don't you understand?
No, on jest głupi, dlatego tego nie rozumie, no. Jakby do dupy sprawa.
Goddamn idiots.
Idioci. No i co teraz? Gnijemy w tym więzieniu. Dobrze, no to pójdźmy spać w takim razie. Nic tam nie zostaje. Ała. Znowu coś się dzieje. Ech. Zobaczmy.
Truth Seeker, I find you again.
No nie, znowu ty. Dlaczego mnie prześladujesz?
As promised, I come back to reiterate the offer of truth.
Jaką prawdę znowu chcesz?
As your mind expands and finally understands the true nature of the world, your perceptions change.
Are you ready to see your world and the ones that live in it as they truly are?
Nie, nie chcę. Czemu ja mam wszystkie... Widzowie jakby... To jest bardzo śmieszny wybór, no bo wszystko jest takie samo. Ale znaki się różnią, więc wybierzemy według, tak, mamy widelca, mamy Xa, mamy jakiś japoński znak, kolejny japoński znak, jakieś po japońsku chyba są te napisy. Dobra, no to ja bym wybrał tylko Xa. Fajnie wygląda taki X. Zobaczymy. Coś zmieni.
Come, Truth Seeker. Follow the path of the ultimate truth.
Aha. Ej, otworzył nam drzwi, widzowie. Fajnie. Nie, dusimy się. Te, szybko.
I thought we were made of the same stuff, Detective.
Chodzimy.
Fighters. Survivors. I never would have thought you so naive. It's all your fault. You could have stopped this whole thing. Your army buddies, the villagers, me. We're all in danger as long as you're alive.
Co? Czekaj, czy to ja? Ty szujo, ty. Zabiłaś mnie. Dobra, idziemy dalej, no. Zobaczmy.
I can't go to sleep. Keep having the same dream.
O nie. Biedny.
Or should I say nightmare?
Pies.
That pain in my chest as if I was being skewered.
A Bradley, coś to pisze.
Darkness, cold, silence. Then I wake up in the hospital bed alive. That voice whispers in my mind. I keep hearing it, and I don't know how long I'll be able to resist.
Psycha ci siada, Bradley. Niestety. O, a tu widzę, że jakiś przystojniak.
I look for you, Truth Seeker. I may see you in my dreams. I still can't decide if you will be my doom or my liberation. This fate, it may have been written for both of us.
But I will fight for what is right.
O, ciekawe. To? Mój gabinet. O, szlak. Ech. Znowu.
Dom, what happened?
Come, you'll want to hear what these two eejits have to say.
This better be interesting.
Seems like someone decided to grant you your deepest wish.
A mutiny?
<laughs> Worse, they killed Chief West and left his body in one of our warehouses.
What? You're kidding.
They're all yours.
Which one of you is dumb enough to kill a cop and throw him on my doorstep?
We don't know nothing.
The dead body in my warehouse disagrees.
We swear, miss, it's not us.
I don't have time for this. Spill it.
We've got nothing to do with it.
Zróbmy tak. Jestem w złym nastroju.
I want to know everything about the corpse over there, or I swear you will meet the same end.
If we speak to you, we're dead. If we don't speak to you, we're dead.
What? No!
Listen, miss, we didn't see what happened, but we heard. Noises and talkings, like. We've been betrayed.
By whom?
Go, look at the body. You'll find out for yourself.
Interesting. Let's go, Dom. Where is this workshop?
I'll go with you. He must be talking about the old boat repair workshop.
Release our friends, you bunch. Yeah, they've done nothing wrong.
Apart from killing a cop on our turf.
That's hooey.
How do you know they killed him?
Do you want me to settle it with some lead?
Jaka groźba.
Scurvy dog always threatening us.
Quieten these lunkheads down before I shiv the lot of them.
I'll take care of them. A bunch of liquor sponges aren't going to lay down the law round here.
I'll take a look at this workshop. Join me when you're finished.
No. Dobrze. Trzeba zbadać zwłoki. Raczej przejdziemy tędy. Okej. W porządku. No to wchodzimy do warsztatu. Zobaczmy, co my tu mamy. O, krew. Dużo krwi. No to co? Co ja tu mam zrobić takiego?
Lepiej się pośpieszyć, zobaczyć, nie? Ale gdzie to ciało? Jakaś krew. O! Dociekliwość. Ach, udało się. Teraz możemy przejść dalej. No i tak. Pan policjant porządku pilnuje.
If someone had told me that one day West's work would kill him.
A to ten, co nas zamknął i próbuje. Ech. No. To teraz badamy. Medycyna.
Someone moved the corpse here. Where did the murder happen?
Czyli ktoś tu przeniósł to ciało. A gdzie go zabili?
We came from here.
Ktoś go ciągnął.
Down the stairs.
Po schodach. Czekaj. Po schodach, tak. I
So this is where West was killed. What's that?
tu zabili jakimś nożem, który może pojawić się i zniknąć. Bardzo spokojny ten policjant. Ale to taka moja dociekliwość.
What the fuck is that? Where did it come from?
O, jakiś kultysta?
He wasn't alone. Who were those guys?
Było ich więcej. No, on uciekał. Jakąś książkę?
There's only one man who smokes these gaspers. Fitzroy.
Mhm.
You're not supposed to be here, Truth Seeker.
What's going on outside?
No i coś strzeliło. Ty, mam pistolet. O kurwa. To jest. Jaki chuj. Okazuje się, że chuja nie umiemy strzelać.
What's going on outside?
This is my last warning.
Jak się z tego strzela, gówna? O! A teraz zadziałało, widzowie. Ja nie rozumiem tego. Dobra, spróbujemy, zobaczymy. Strzelają, strzelają. Co się stało? Co się z wami dzieje?
Dom, get out of here!
Cover you die, you filthy rat!
Damn it!
Pierce, wake up.
What happened?
Take that weapon, you'll need it. Sarah Hawkins, she...
Okej, mam pistolet.
Ah!
Nie, nie,
What? Tell me!
My head! They're coming into my head!
nie. Proszę, Bradley, nie.
Bradley, damn it, pull yourself together.
Tylko nie ty. Ogarnij się.
They got me. I can't resist any longer.
Proszę, nie, Bradley. Gdzie jest Sa? Przekonaj go.
It's all right, Bradley. Just try to calm down. Everything is going to be fine.
Are you stupid? I'm telling you, I'm turning into one of them.
Bradley, trust me.
Bradley, proszę, nie.
We lost, Pierce. They even got Sarah Hawkins. I was unable to stop her.
What do you mean, unable?
Co?
She left with the bookseller. He came back, alone. Told me she couldn't resist the call. The dockers told me later that they saw her going in the direction of the whaling station.
Damn it!
I'm turning, Pierce, into one of those things.
Nie. Nie.
No! Keep fighting it, Bradley.
Nie. Bradley, walcz z tym gównem.
It's too late. You have to end this. Do it.
Nie.
Kill me.
Oszczędź Bradley'a.
Enough killing.
Oczywiście. Nie będziemy zabijać Bradley'a. Widzowie. Nie, nie, nie Bradley.
Now go, you imbecile.
Imbecylu. Dasz radę, wierzę w ciebie. Będę przy tobie. A w międzyczasie to będzie dobry moment, żeby zakończyć ten odcinek, widzowie. Widzimy się w następnym odcinku. Bajo jajo.